Co naprawdę sprawia, że kobiety po 60 roku życia wyglądają młodo? 8 trików, które działają lepiej niż makijaż. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, co naprawdę decyduje o prawdziwej młodości? W świecie, który często zasypuje nas idealnymi obrazami wiecznego piękna i doskonałego wyglądu, łatwo zapomnieć, że prawdziwa młodość to znacznie więcej niż tylko wygląd zewnętrzny. Szczególnie po 60 roku życia wiele się zmienia. Nie tylko nasze ciało, ale także nasze postrzeganie siebie i świata. To zupełnie normalne, że skóra się zmienia, pojawiają się zmarszczki, a energia czasami słabnie. Nie oznacza to jednak, że musimy stracić radość życia lub poczucie młodości. Prawdziwa młodość pochodzi z wnętrza, z tego, jak żyjemy, myślimy i czujemy. Być może sami to odczuwacie. Dni, w których czują się Państwo pełni energii życia i ciekawości, są dniami, w których są Państwo naprawdę młodzi. Nie jest to przypadek, ale wynik wielu małych decyzji, które mogą Państwo podejmować każdego dnia. Młodość oznacza kochanie siebie, traktowanie siebie z szacunkiem i zachowanie ciekawości wobec tego, co jeszcze oferuje życie. To wewnętrzna postawa sprawia, że promienieją Państwo znacznie bardziej niż odbicie w lustrze. W tym rozdziale zapraszam Cię do wspólnego odkrywania, co naprawdę sprawia, że kobiety po 60 roku życia pozostają młode. Porozmawiamy o sile, jaką daje odżywianie, ruch, siła psychiczna i więzi społeczne, tematach, które sięgają głębiej niż makijaż i uroda zewnętrzna. Jesteś na drodze do odkrycia siebie na nowo i cieszenia się życiem w pełni. Nie jesteś w tym sama. Wiele kobiet dzieli się swoimi pytaniami, pragnieniami i doświadczeniami. Odkryjmy razem, jak zachować młodość, a nawet ją na nowo rozbudzić w sposób, który naprawdę do ciebie pasuje. Makijaż może wiele upiększyć, to bez wątpienia. Jednak prawdziwa młodość to coś znacznie więcej. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego pomimo starannego makijażu niektóre kobiety po prostu wydają się bardziej promienne i pełne życia niż inne? Sekret tkwi w holistycznym podejściu. Makijaż maskuje wygląd zewnętrzny, ale to, co naprawdę pozwala zachować młodość, pochodzi z wnętrza. To drobne rzeczy, nawyki i nastawienie, które pielęgnujemy na co dzień. W tym rozdziale chciałabym pokazać, dlaczego sam makijaż nie wystarczy, aby zachować poczucie młodości. Jeśli polegacie wyłącznie na środkach zewnętrznych, pomijacie siłę odżywiania, ruchu, świeżości umysłu i więzi społecznych. Kobiety po 60 roku życia często wiedzą, jak ważne jest dostarczanie organizmowi dobrej jakości pożywienia, ale tylko nieliczne pamiętają, że skóra, mózg i nastrój również czerpią z tego korzyści, podobnie jak sylwetka.
Aktywność fizyczna nie tylko utrzymuje mięśnie w dobrej kondycji, ale także aktywuje układ krążenia i zapewnia promienną cerę. Świeżość umysłu i ciekawość pomagają zachować młodość ducha i optymistycznie podchodzić do codzienności. Kontakty społeczne dają poczucie bezpieczeństwa, przynależności i radości. Wszystkie te czynniki razem tworzą fundament, na którym rozwija się prawdziwa młodość. Makijaż jest tylko wisienką na torcie, nie podstawą. Jeśli zrozumiesz, jak te elementy współdziałają, możesz wyruszyć w podróż, która wzmocni cię od wewnątrz i sprawi, że będziesz promieniować. Odkryjmy razem tę drogę i poznajmy prawdziwe sekrety młodości wykraczające poza środki zewnętrzne. Ponieważ zasługujesz na to, aby czuć się nie tylko piękna, ale także pełna życia i energii. Każdego dnia na nowo. Odżywianie odgrywa kluczową rolę, jeśli chodzi o zachowanie młodości po 60 roku życia. Margaret, 65 lat, opowiada, jak kiedyś nie zwracała uwagi na swoją dietę i często czuła się osłabiona i zmęczona. Z czasem nauczyła się, że to, co dostarcza organizmowi, ma bezpośredni wpływ na jej energię i samopoczucie. Zaczęła jeść więcej świeżych, naturalnych produktów, dużo warzyw, produktów pełnoziarnistych, orzechów i zdrowych tłuszczów. Szczególnie kwasy tłuszczowe omega-3 zawarte w orzechach włoskich i rybach stały się dla niej sekretem łagodzenia bólu stawów i wzmacniania serca. Również 70-letnia Helga zauważyła, że dzięki zbilansowanej diecie nie tylko udało jej się utrzymać wagę, ale także zaczęła myśleć jaśniej i lepiej spać. Rezygnowała z cukrowych przekąsek i postawiła na zdrowe alternatywy. Odżywianie to nie rezygnacja, ale świadomy wybór na rzecz lepszej jakości życia. Nie chodzi o diety, ale o pożywne, smaczne posiłki, które wspierają organizm. Dzięki temu czujemy się pełni energii i witalności. Wiele kobiet po 60 roku życia nie docenia wpływu dobrego odżywiania na skórę, układ odpornościowy i sprawność umysłową. Dzięki odpowiedniej diecie można poprawić wygląd skóry, zmniejszyć ryzyko chorób i ogólnie czuć się lepiej. Nie musisz być idealna, wystarczy robić małe kroki. Może zaczniesz od zdrowego śniadania, kolorowej sałatki lub porcji owoców dziennie. Kluczem jest radość z jedzenia i świadomość jego wpływu na organizm. Doświadczenia Margaret i Helgi pokazują, że dieta może zdziałać więcej niż makijaż, pozwala zachować młodość, siłę i radość życia. Ruch to znacznie więcej niż tylko sprawność fizyczna, to klucz do prawdziwej młodości i dobrego samopoczucia, szczególnie po 60 roku życia. Elizabeth w 68 lat opowiada, jak kiedyś trudno jej było aktywnie spędzać czas. Po operacji kolana wycofała się z życia i często czuła się zmęczona i pozbawiona energii. Zdała sobie jednak sprawę, że ruch pomoże jej odzyskać wigor nie tylko fizyczny, ale także psychiczny. Zaczęła od małych, regularnych ćwiczeń, aby wzmocnić mięśnie i poprawić mobilność. Już po kilku tygodniach Elizabeth poczuła nową radość życia. Ruch aktywuje układ krążenia, poprawia krążenie krwi i nadaje skórze zdrowy blask. Dba o to, aby umysł pozostał czujny, a nastrój się poprawiał.
Nie musi to być intensywny trening. Wystarczy spacer na świeżym powietrzu, łagodna joga lub lekka gimnastyka, aby osiągnąć wiele. Ruch jest jak podlewanie ogrodu, utrzymuje nas przy życiu i dodaje witalności. Historia Elizabeth pokazuje, że nigdy nie jest za późno, aby zacząć się ruszać i odnaleźć nową siłę. Nawet jeśli nasze ciało się zmienia, możemy je wspierać z miłością. Ważne jest, aby nie przeciążać się, ale uważnie słuchać własnego ciała. Ruch wzmacnia nie tylko mięśnie, ale także pewność siebie i niezależność. Pomaga lepiej radzić sobie z codziennymi wyzwaniami i cieszyć się pełnią życia. Jeśli zastanawiasz się, jak wprowadzić więcej ruchu do swojego codziennego życia, pomyśl o Elizabeth. Każdy mały krok się liczy i może zmienić twoje życie. W ten sposób pozostaniesz młody, z każdym uderzeniem serca i każdym ruchem. Świeżość umysłu to cenny skarb, o który należy dbać wraz z wiekiem. Werner, 70 lata, zauważył, że coraz trudniej mu zapamiętywać rzeczy i czasami czuje się zmęczony i nie może się skoncentrować. Obawiał się, że proces starzenia osłabia jego umysł, ale postanowił aktywnie temu przeciwdziałać. Werner zaczął codziennie wykonywać małe zadania logiczne, czytać książki i rozmawiać z przyjaciółmi na nowe tematy. Nowe hobby, takie jak nauka języka obcego, również pobudziły jego ciekawość i utrzymały umysł w dobrej kondycji. Sprawność umysłowa jest równie ważna jak zdrowie fizyczne. Aktywny umysł nie tylko poprawia jakość życia, ale także zapobiega demencji i innym chorobom wiązanym z wiekiem. Świeżość umysłu wynika z ciągłych wyzwań i nowych wrażeń. Nie chodzi tu o perfekcję, ale o radość z nauki i chęć do aktywności umysłowej. Kontakty społeczne również odgrywają tu ważną rolę, ponieważ rozmowy i wspólne doświadczenia stymulują mózg i dodają energii. Werner czuł się silniejszy i pewniejszy siebie z każdym małym sukcesem. Zauważył, że aktywność umysłowa nie tylko poprawia pamięć, ale także zwiększa dobre samopoczucie. Ty również możesz zadbać o swoją świeżość umysłową, pozostając ciekawym świata, próbując nowych rzeczy lub wymieniając się doświadczeniami z innymi. Poczucie młodości umysłu wzmacnia pewność siebie i radość życia. Przykład Wernera pokazuje, że nigdy nie jest za późno, aby aktywnie dbać o umysł i stawiać sobie wyzwania. Dzięki temu pozostaniesz sprawny umysłowo, ciekawy świata i otwarty na życie. To prawdziwy eliksir młodości dla twojej duszy. Kontakty społeczne są mizernym elementem, aby czuć się młodo i żyć pełnią życia również w starszym wieku. Helga, 70 lat, opowiedziała, jak po przejściu na emeryturę i wyprowadzce dzieci nagle zaczęła zmagać się z samotnością. Wcześniej jej codzienność wypełniały spotkania i rozmowy, ale teraz brakowało jej tych chwil bliskości. Szybko zdała sobie sprawę, jak izolacja wpływa na jej nastrój i jak zanika radość życia. Helga postanowiła podjąć działania, dołączyła do lokalnego klubu seniora, zapisała się na zajęcia jogi i zaczęła regularnie spotykać się z przyjaciółmi. Te nowe kontakty społeczne dały jej ciepło, wsparcie i nową energię. Badania pokazują, że więzi społeczne nie tylko poprawiają samopoczucie, ale także sprzyjają zdrowiu.
Aktywne życie społeczne może zmniejszyć ryzyko wystąpienia depresji, wzmocnić układ odpornościowy, a nawet wydłużyć życie. Nie chodzi tu tylko o liczbę kontaktów, ale o prawdziwe, pełne szacunku relacje, które dają poczucie bezpieczeństwa i wzmacniają poczucie przynależności. Historia Helgi przypomina nam, jak ważne jest budowanie i pielęgnowanie więzi społecznych, niezależnie od wieku. Często potrzeba odwagi, aby odkryć nowe grupy lub zajęcia, ale nagroda jest ogromna. Być może radość znajdziesz w klubie książki, grupie hobbystycznej lub wolontariacie. Takie spotkania nadają sens, umożliwiają wymianę doświadczeń i otwierają nowe perspektywy. Przypominają nam, że jesteśmy częścią większej całości. Relacje społeczne karmią duszę i utrzymują nas młodych od wewnątrz. Helga żyje dziś pełnią życia i promienieje radością, która wynika z tych relacji. Jej historia zachęca do wzmacniania własnej społeczności i podążania nowymi ścieżkami. Sen jest często niedocenianym czynnikiem odmładzającym, który ma jednak ogromny wpływ na nasze samopoczucie i witalność. Elizabeth, 60 lat, opowiedziała, jak po przejściu na emeryturę pogorszyła się jakość jej snu. W ciągu dnia czuła się zmęczona i mniej świeża umysłowo, mimo że spędzała wystarczającą ilość godzin w łóżku. Elizabeth zaczęła zastanawiać się nad swoim rytmem snu i zdała sobie sprawę, jak ważna jest regularna rutyna. Ustalono stałe pory snu, zadbano o przyjemną atmosferę w sypialni i ograniczono sztuczne oświetlenie wieczorem. Te zmiany pomogły jej lepiej zasypiać i spać głębiej. Sen wspomaga regenerację ciała i umysłu. Podczas snu komórki się regenerują, mózg przetwarza doświadczenia, a układ odpornościowy się wzmacnia. Szczególnie wraz z wiekiem dobry sen staje się ważniejszy dla zachowania energii i zdrowia. Zły sen może prowadzić do problemów z koncentracją, wahaniami nastroju i osłabieniem układu odpornościowego. Pomocne mogą być proste rytuały: ciepła kąpiel, filiżanka herbaty ziołowej, wyłączenie ekranów przed snem lub ćwiczenia relaksacyjne. Historia Elizabeth pokazuje, że nigdy nie jest za późno, aby poprawić jakość snu i tym samym znacznie podnieść jakość życia. Dobry sen dodaje sił i promieniuje na otoczenie. Nie tylko wyglądasz młodzi, ale także tak się czujesz. Jeśli masz problemy ze snem, poświęć trochę czasu na odkrycie i pielęgnowanie swojego rytmu. Małe zmiany mogą przynieść wielkie efekty. Dzięki temu każdego ranka będziesz zaczynać dzień wypoczęta i pełna energii. To prawdziwy eliksir młodości dla ciała i duszy. Dbanie o siebie i uważność to małe rytuały o wielkim znaczeniu, które pomagają kobietom po 60 roku życia czuć się młodo i pełno życia. Helene, 60 lat, opowiada, jak kiedyś często odkładała swoje potrzeby na dalszy plan i czuła się zestresowana i wyczerpana. Z czasem zdała sobie sprawę, że aby naprawdę dobrze o siebie zadbać, musi traktować siebie z większą miłością. Zaczęła codziennie poświęcać sobie krótkie chwile spokoju i uwagi, czy to filiżankę herbaty w ciszy, spacer na łonie natury, czy proste ćwiczenie oddechowe. Rytuały te pomogły jej zredukować stres, uporządkować myśli i wzmocnić poczucie wewnętrznej równowagi. Uważność oznacza bycie tu i teraz oraz traktowanie siebie z życzliwością. Nie chodzi o to, aby być idealnym, ale o akceptację siebie i wspieranie siebie z miłością.
Takie podejście ma pozytywny wpływ na ciało, umysł i duszę. Helene zauważyła, że jej skóra wygląda lepiej, ma więcej energii, a jej nastrój jest bardziej zrównoważony. Dbanie o siebie nie jest egoizmem, ale ważną inwestycją we własne samopoczucie i jakość życia. Kobiety po 60 roku życia mogą wiele osiągnąć dzięki małym codziennym rytuałom, które sprawiają, że życie staje się bogatsze i bardziej spełnione. Może spróbuj poświęcić rano minutę na świadome głębokie oddychanie lub wieczorem na wdzięczne spojrzenie wstecz na miniony dzień. Te małe gesty mogą zdziałać cuda i wzmocnić poczucie młodości. Helene chce zachęcić cię do poświęcenia sobie tej uwagi, ponieważ zasługujesz na to, aby czuć się dobrze i cieszyć się pełnią życia. Helga, 65 lat, opowiedziała mi o swoim codziennym życiu, które zmieniło się diametralnie dzięki niewielkiej zmianie. Często czuła się zmęczona i wyczerpana, nie wiedząc dokładnie dlaczego. Pewnego dnia postanowiła świadomie poświęcić więcej czasu sobie, nie tylko na wielkie rzeczy, ale także na małe, znaczące chwile w codziennym życiu. Rano zaczynała dzień od krótkiej medytacji i filiżanki herbaty przy oknie, aby świadomie rozpocząć nowy dzień. W ciągu dnia włączała do swojego harmonogramu krótkie spacery na łonie natury, które zapewniały jej nie tylko ruch, ale także wewnętrzny spokój. Wieczorem czytała książkę lub pisała dziennik, aby podsumować dzień i odpocząć. Te nowe rytuały dały Helgi nową lekkość i radość życia. Czuła się bardziej energiczna, zrównoważona i bliższa sobie. Historia Helgi pokazuje, jak niewielkie zmiany w codziennym życiu mogą mieć ogromny wpływ. Szczególnie po 60 roku życia ważne jest, aby nadać sobie priorytet i słuchać własnych potrzeb. Te małe rytuały są jak piękny ogród, który jest pielęgnowany i rośnie. Dają stabilność, spokój i radość i utrzymują młodość ducha. Jeśli czasami czujesz się zestresowany lub przeciążony, pomyśl o Helgi i jej świadomych chwilach. Być może zainspirują cię one do odkrycia własnych małych rytuałów, które będą dla ciebie dobre. Nie chodzi o to, aby być idealnym, ale o to, aby traktować siebie z miłością i poświęcać sobie czas. W ten sposób wzmocnisz swoją wewnętrzną równowagę i stworzysz podstawę do spełnionego młodego życia, każdego dnia trochę więcej. Margaret, 72 lata, przez długi czas była sceptyczna wobec małych zmian w swoim życiu. Jednak kiedy się otworzyła, zaczęła odczuwać więcej lekkości i radości. Odkryła, że to niewielkie chwile, ale wiele małych momentów wzbogacają nasze życie. Margaret zaczęła codziennie świadomie poświęcać czas dla siebie, słuchać ulubionej muzyki lub spacerować z przyjaciółką. Te proste przyjemności dodały jej energii i poprawiły nastrój. Nauczyła się pozwalać sobie na więcej, śmiać się i nie być idealna. Tę wewnętrzną lekkość odczuli również jej rodzina i przyjaciele, promieniowała radością życia i stała się źródłem pozytywnej energii. Historia Margaret pokazuje, jak zmiana nastawienia do siebie i do życia może poprawić jego jakość. Chodzi o to, aby cieszyć się chwilą, akceptować siebie i dostrzegać małe chwile szczęścia. Ta wewnętrzna postawa ma wpływ na otoczenie i sprawia, że promieniejemy znacznie bardziej niż jakikolwiek makijaż. Jeśli czasami czujesz się wyczerpana lub przytłoczona, przypomnij sobie Margaret i jej decyzję o większej lekkości. Być może również w swojej codzienności znajdziesz takie małe radości, które dodadzą ci energii i sprawią, że będziesz szczęśliwa. To proste rzeczy robią różnicę. Dzięki temu możesz przejść przez życie z otwartym sercem i zachować młodość od wewnątrz. Margaret zaprasza cię do naśladowania jej i odkrywania radości każdego dnia na nowo. Elizabeth w 60 lat przez lata zmagała się z poważną kontuzją barku. Ból dokuczał jej nie tylko fizycznie, ale także psychicznie. Często czuła się zmęczona i wyczerpana, traciła chęć do życia. Jednak Elizabeth nie poddała się. Dzięki cierpliwości i odpowiedniemu wsparciu zaczęła stopniowo odzyskiwać sprawność ruchową. Odkryła moc delikatnej fizjoterapii, jogi i ukierunkowanych ćwiczeń, które włączyła do swojego codziennego życia. Nauczyła się słuchać swojego ciała i traktować siebie z miłością. Wkrótce poczuła, jak wraca jej siła, a ból ustępuje. Jej umysł stał się jaśniejszy, a radość życia powróciła. Droga Elizabeth pokazuje, że prawdziwa młodość polega również na podejmowaniu wyzwań i dbaniu o siebie. Potrzeba czasu, cierpliwości i współczucia dla siebie, aby odnaleźć siebie na nowo. Nawet jeśli starzenie się bywa trudne, możemy aktywnie kształtować to, jak się czujemy i jak wyglądamy. Zdrowie fizyczne, siła psychiczna i miłość własna są ze sobą nierozerwalnie związane. Elizabeth zachęca wszystkie kobiety po 60 roku życia, aby nie poddawały się, ale znalazły sposoby, aby wspierać siebie i świadomie cieszyć się życiem. Małe kroki podejmowane codziennie mogą przynieść wielkie efekty. W ten sposób nie tylko zachowasz młodość, ale także zyskasz nową jakość życia i radość. Twoja historia pokazuje, że każdy dzień jest nową szansą, aby wzmocnić się i patrzeć w przyszłość z optymizmem. Jesteś warta tego, aby traktować siebie z miłością i cieszyć się życiem w pełni. Wewnętrzna postawa ma decydujący wpływ na to, jak się starzejemy i jak młodo się czujemy. Friedrich, 750 lat, jest tego żywym przykładem. Kiedy przeszedł na emeryturę, początkowo obawiał się utraty znaczenia i energii. Postanowił jednak zmienić swoje nastawienie. Zamiast skupiać się na wieku, każdego dnia zadawał sobie pytanie: co nowego mogę dzisiaj odkryć? Takie nastawienie otworzyło mu drzwi do nowych doświadczeń i spotkań. Friedrich zaczął próbować nowych hobby, nawiązywać nowe przyjaźnie i angażować się w sprawy społeczne. To pozytywne nastawienie miało zauważalny wpływ na jego zdrowie i radość życia. Badania pokazują, że optymistyczne nastawienie zmniejsza stres, wzmacnia układ odpornościowy, a nawet może wydłużyć życie. Wewnętrzna młodość jest widoczna, promienieje z oczu, uśmiechu i sposobu, w jaki podchodzimy do życia. Nie jest to zjawisko powierzchowne, ale wynik świadomych decyzji i dbania o siebie. Historia Friedricha przypomina nam, że pomimo wszystkich zmian związanych z wiekiem, mamy moc kształtowania naszego wewnętrznego świata.
Pozostając otwartym, ciekawym świata i aktywnie kształtując swoje życie, zachowasz swoją młodość w głęboki i trwały sposób. Nigdy nie jest za późno, aby zmienić swoje nastawienie i odkryć siebie na nowo. Zainspiruj się odwagą Friedricha i jego radością życia. Twoje nastawienie jest skarbem, który towarzyszy ci w drodze i dodaje sił każdego dnia na nowo. Bardzo się cieszę, że dotarłaś aż tutaj. Twój czas jest cenny i bardzo mi miło, że interesują Cię te tematy. Jeśli te informacje okazały się dla Ciebie pomocne, zostaw komentarz z cyfrą 30. Dzięki temu będę wiedzieć, że tu jesteś i będziemy mogli stworzyć społeczność, która będzie się wzajemnie wspierać i dodawać otuchy. Twoje doświadczenia i przemyślenia są ważne. Może masz własne wskazówki lub historie, którymi chciałabyś się podzielić. Nie jesteś sama na tej drodze. Wyrażając swoje zdanie, pomagasz innym kobietom poczuć się zrozumianymi i silniejszymi. Dzielenie się doświadczeniami i otwarta rozmowa o starzeniu się to cenne kroki w kierunku przełamania tabu i uzyskania nowych perspektyw. Wszyscy możemy uczyć się od siebie nawzajem i wspólnie się rozwijać. Zapraszam Cię do dołączenia do tej wspierającej społeczności poprzez komentarze, pytania lub wymianę doświadczeń z innymi. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zapraszam do zrobienia tego i włączenia dzwonka, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pozwala nam nadal tworzyć inspirujące i wartościowe treści dla kobiet po 60 roku życia. Razem możemy stworzyć atmosferę, w której poczują się Państwo bezpiecznie, zrozumiani i docenieni. Dziękujemy za obecność i za to, że podążają Państwo z nami tą drogą. Cieszę się, że będę mogła towarzyszyć Państwu w kolejnych rozdziałach, dzieląc się kolejnymi cennymi wskazówkami i historiami. Państwa młodość i radość życia są cenne, zadbajmy razem o to, aby kwitły i rozwijały się. Praktyczne wskazówki dotyczące codziennego życia mogą mieć ogromne znaczenie, jeśli chodzi o poczucie młodości po 60 roku życia. Ważnym doświadczeniem jest wyznaczanie sobie małych, osiągalnych celów. Elizabeth w 70 lat każdego ranka zaczynała od prostych ćwiczeń rozciągających, które utrzymywały jej ciało w dobrej kondycji i poprawiały samopoczucie. Margaret włączyła do swojego planu dnia krótkie spacery, które zapewniały jej nie tylko ruch, ale także świeże powietrze i nowe wrażenia. Helga nauczyła się również regularnie robić sobie krótkie przerwy, aby zredukować stres i nabrać nowej energii. Te rytuały nie są czarną magią, ale pełnymi miłości decyzjami, które wzbogacają codzienność i wzmacniają poczucie młodości. Ważne jest, aby dać sobie czas i cierpliwość. Nie każda zmiana musi być duża, często to małe kroki mają trwały efekt. Zwracaj uwagę na zbilansowaną dietę, wystarczającą ilość snu i regularną aktywność fizyczną, ale także na chwilę radości i uśmiechu. Pielęgnowanie kontaktów społecznych i odkrywanie nowych zainteresowań również może uczynić Twoje życie bardziej intensywnym. Może warto spróbować nowego hobby, zapisać się na kurs lub dołączyć do grupy, która sprawia Ci przyjemność. Dzięki temu zachowasz młodość umysłu i emocji.
Nigdy nie jest za późno, aby podjąć nowe wyzwania i aktywnie kształtować swoje życie. Twoje nastawienie i zaangażowanie mają decydujący wpływ na jakość życia. Te praktyczne wskazówki są prezentem dla Ciebie, dla większej siły, radości i zadowolenia. Zacznij już dziś i poczuj, jak Twoje życie krok po kroku zmienia się na lepsze. Zasługujesz na to, aby każdy dzień przeżyć z energią i radością życia. Na koniec chciałbym zachęcić Cię do dalszego dbania o swoją młodość poprzez troskę o siebie i otwartość. Twoja radość życia, doświadczenia i wewnętrzna siła są cennym darem dla Ciebie samego i dla ludzi wokół Ciebie. Życie po 60 roku życia to wspaniały czas pełen możliwości odkrywania siebie na nowo i skupienia się na własnym dobrym samopoczuciu. Masz większą kontrolę nad swoim samopoczuciem, niż ci się wydaje. Dbając o siebie, traktując swoje potrzeby poważnie i wprowadzając niewielkie zmiany w codziennym życiu, tworzysz solidną podstawę dla zdrowia i radości życia. Dbaj o kontakty społeczne. Pozostań aktywny umysłowo i pozwól sobie na chwilę spokoju i uważności. Nie zapominaj, że prawdziwa młodość pochodzi z wewnętrza, z twojego nastawienia, miłości do siebie i otwartości na życie. Jeśli podejmiesz tę podróż z odwagą i preznąć o siebie, poczujesz, jak rośnie twoja energia, a blask staje się intensywniejszy. Zasługujesz na to, aby każdego dnia czuć się młodo, silnie i szczęśliwie. Serdecznie dziękuję za poświęcony mi czas. Było mi niezmiernie miło towarzyszyć Ci w tej podróży. Zachowajcie ciekawość, pozostańcie aktywni, a przede wszystkim pozostańcie sobą. Subskrybujcie nasz kanał, aby nadal otrzymywać inspirujące wskazówki i historie, które dodadzą Wam siły i otuchy. Wasze życie jest cenne. Wypełnijcie je radością i witalnością. Czekam na Was przy kolejnych tematach. Bądźcie zdrowi, silni i pełni życia, bo jesteście tego warci.